Już gotowy.
Ta. Tylko Strange'a, Belmondo oddaj Strange'a. Dobra, mam tu.
Czy mi też... Nie, jeszcze mam, jeszcze mam.
Ja mam na 8 minut. Dobra, teraz się mogę bić.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dostałem unik. Znaczy ty dostałeś unik w sumie.
I patrz, i teraz nam HP w ogóle chyba praktycznie nie leci, nie? Albo leci porówno, a wcześniej to już nie miałem całego HP.
Bo też nie trafiałeś.
No gdzie, ale... Zobacz, jaki to jest przeskok umiejętności, ja się wcześniej z Raxenem biłem, czaisz ty to? Wcześniej się biłem z Raxenem.
Jak masz dwa razy mniej HP ode mnie? Może nie dwa razy, no ale...
Co ty próbujesz?
<laughs>
Co ty próbujesz, nie?
Oj, co ty? No weź tylko naciągnij, typeczku.
No nie, jeszcze wpadłem do jakiegoś bagna, nie? Jeszcze wpadłem do jakiegoś bagna, no żart jakiś, nie?
Bratek cyka perły, żeby zjeść.
No nie, dobra, nie chce mi się.
Lecę z tobą, lecę z tobą.
Nie chce mi się, jeszcze wpadłem do jakiegoś gówna. No. Jak ty się kręcisz?
Ja trafiam. Ja trafiam, ty nie trafiasz.
Trzeba się skupić.
To ty trąba.
Nie, nie bij, nie bij, debilu! Dynka, dynka! Nie, dynka! Nie mam seta na zmianę! Ile masz?
Na banie jeszcze 66.
Co? Ej, no to ja mam też chyba na podobę. Dobra, stop, stop, stop! Przegrałem! Przegrałem, debilu! Przegrałem! Gacie mi padł, no nie! Co ty robisz?
Jaki frajer.
No gacie by mi padły, nie? Ja nie mam bani na zmianę! Mam Strange'a 2 teraz, uważaj jak coś. <laughs> I od razu perłę.
Luźno, luźniutko.
No bo nie mam bani na zmianę!
Nie, bo miałem banię mega low, ale ja mogę być siebie, mieć koronkę, luźno.
Bo ja nie mam bani na zmianę, nie? Lag? Nie ma żadnego laga.
Tak się nakopię.
Mówisz? Nie, zaraz...
A masz teraz ekscyta, pato, to masz teraz ekscycika. Przecież ja mogę teraz po prostu robić taki i mam...
No w sumie ta, możesz mnie strefować. No nie, no Nakryty, nakryty. Go kryty. No patrz co próbuję, nie? Jeszcze mam jedną perłę, to już w ogóle jest hit, nie? To już jest hiciorek. Ja prawie to polizałem, nie?
Co to?
Ej, <laughs> jakbyś cyknął w tego dirta, to bym się śmiał, nie? Szansa była duża. Dobra, ja sobie zrobię tak.
Ale perła, trąba!
Co tu się dzieje, nie? Ile masz?
No dobrze jest.
Ty masz dwa na sety, nie?
Ta. To boli!
Właśnie widziałem, widziałem, widziałem. I w sumie ten diakset jakbyś mi tak nie ten, jakbym nie miał takiego knoka, to nie jest taki zły, tak szczerze.
A ty to czemu, co to jest sportowe? W ogóle mi szkoda bania druga. Koronka, ała! Debilu.
No, co ty robisz?
Ile masz na bani? Ile masz na bani?
Ile mam... Full?
A na butach?
Na butach tajemnica.
Mi teraz bania padnie, debilu.
No, mówiłem ci! Mówiłem ci, że teraz przegrasz.
Jestem bez bani, ja się nie boję, jestem bez bani, ja się nie boję. Zero strachu.
Padniesz jeszcze, zobaczysz.
I padnę. Buty jeszcze. Oj.
Jakie perły!
Oj. Oj.
Co to za perły są? Ej, nawet Raxen takich nie rzucał.
No stary, bo ja jestem bez bani butów, ale ja się nie boję. Jeszcze wygram.
Nie, ej, nie, szczerze nie chcę mi się wierzyć, że jesteś bez bani, bez butów.
No, jestem, zacznij bieczek mi hitniesz.
Teraz ja będę bez bani. Nie, dobra, nie, teraz ja już nie mam seta, nie? Ty masz weaknessa? Jakiego mam weaknessa? Rzuciłeś mi weaknessa?
Nie, nie masz, nie masz, nie masz, nie masz. Debilu, debilu, debilu! <laughs> Debilu!
<laughs> Szybko by poszło, nie?
No po 6, po 7 serc?
Szybko by poszło. A ty się nie śmiej, bo ja mam buty na 20 durabitów, nie?
To jakby kończymy zmiana aktualnie.
On sobie jeszcze buciory zamienił.
Do końca je wysiurpam, aż padną. Aj! No i padną buty! <laughs>
<laughs> No moje, a kogo?
No wiem, że twoje, wiem. Debil. Debil!
Debilu! Co ty robisz? <laughs> Dobra, co on robi, co? No nie mogę trafić!
To sobie psychopato! Buty na...
No nie!
Moje spodnie, ała.
Co ty robisz?
No ta na elytrze jeszcze może do mnie podleć, tak!
Co ty wyrabiasz?
Debilu, teraz się ubieram i się oram na elytrze! A nie mogę!
Debil! Zdedałeś? Co ty zrobiłeś? Ej, czemu się nawet nie wyświetlił, że cię zabiłem? Ty zginęłeś czy nie?
Nie wiem, no zginąłem, no!
Szczerze, cieszę się, że jestem stratny buty.
Jaki debil!
A wiesz, że mi dałeś 9, 9, 9 mi dałeś.
Dawaj totem, śmieciu!
Nie mam mało! Mało mam.
No to kosiarę piszę backupa!
Jak kosiara nie daje takich rzeczy. Ej, coś czułem, że się to tak skończy, nie? A czemu ty założyłeś w ogóle elytrę?
No bo chciałem odlecieć! Jeszcze miałem nic, już byłem bez spodni, bez niczego.
A masz teksturpaka na mini wędkę?
Mam, no.
No to przez to. Ty nie wiedziałeś, że ci dałem nielotkę? A w sumie tak, mówię, dasz nielotkę czy nie dasz nielotkę? A, ej, dobra, po co ja się zrypałem? Byś wziął mój ekwipunek. Ja wszystko już miałem tak, że tu już praktycznie nic nie było, nie? To był hit 2, ja bym seta nie miał, nie? To uznałem, że już lepiej założyć elytrę.
No ja byłem tylko w klacie, nie?
Ej, a czemu się nie wyświetliło, że ja cię zabiłem?
Czemu się bijesz w koronie, śmieciu, oszuście?
Powiedziałeś, że ci to nie przeszkadza. A co prawda, to prawda, no.
No ale mi set padł za szybko.
Później to się sytuacja przez koronę odwróciła.
Dobra, dawaj totem, no dawaj. Pierwszy kosiarę o totem, no.
Nie, no gdzie tego siarło totem? Nie ma, nie ma, nara! Owalony na totem. Ej, ale mogłeś mi go oddać, jak już miałeś zamiar zginąć. Ej!
Potem się dogadamy, Paweł, spokojnie.
No, potem się dogadamy, tak. Skrócisz czas w topce?
<laughs>
Tak, zaraz skrócę i chłopaki, jak chcecie, to wam mogę podwyższyć topkę, ale no nie wiem, czy będziecie chcieli, co się stało, no nic, ale zginął. Ej, ale szczerze, ja myślałem, że ty wpadłeś tam w ten w dół, nie?
No.
W górę i lecimy z Bosikiem. Siema Kane, siema Matioxo. Siema Dirkosik. Dawajcie łapeczkę, widzowie. Ej, jakiś w ogóle chyba słaby dzwonek przyszedł. No, ale to w sumie nic, jak łapeczkę zostawicie, to będzie elegancko. Siema Umesz, siema Azon. Tylko pytanie, czy będzie widzowie sakiewka, nie? Czy będzie sakiewka? A i w ogóle spóźnienie jest widzowie dlatego, że nagrywałem film z Raxenem, nie? Raxen chciał, żebym nagrał z nim tam jakiś film i nagrywałem film z Raxenem. I dlatego jest lekkie spóźnienie. Siema Sweezy, był jakiś problem z Federem? Nie wiem, nie gram Patryk na Federze. Gram na zwykłym Minecrafcie jak coś. Pokażesz lód z bossa na 100 łapek, zastanowię się. Pomyślimy. Jaki teksturpaczek masz? Fajny teksturpaczek, czyli defaultowy. Najlepszy teksturpak, nie? Najlepszy teksturpaczek, defaultowy, widzowie. Kupiłem całego Ana 2, spoko gadomiś, nie? Ana 2 nie jest chyba w sumie jakiś drogi, nie? Ile cały Ana 2? W sumie ze 100k. No wystarczy tobie donate'a wygrać i w sumie masz cały Ana 2. Więc no chyba tak nie ten. Jak jeszcze nie masz drugiego zapasowego gadomiś, na przykład tylko masz Diaxa, to już było lepiej kupić trzy zwykłe anarchiczne, nie? W sensie zależy jaki masz ekwipunek. Bo jak kupiłeś po prostu sobie tylko jednego, tak, no to trochę przypał. Siema Nancio. Grać na Federze kiedyś? Kiedyś coś popykałem na Federze, no. Kiedyś coś popykałem, widzowie. <laughs> Zakrętka. Dzisiaj nie jest niedziela, nie? Dzisiaj nie jest niedziela, czy to mi się coś pomyliło? Nie, dzisiaj jest sobota, dobra. Ja już myślałem, że to mi się pomyliło, nie? A to dla zakrętki się pomyliło. Zakrętka, gdzie niedziela? Gdzie niedziela dzisiaj, nie? Co ty, żadna niedziela, nie? Chłopca pisze, że dziś niedziela. Już ja tak mówię, przecież dzisiaj jest sobota, czy mi się pomyliło? Już się bałem odezwać, aż sprawdziłem, nie? Aż musiałem sprawdzić. Ej, myślicie, że będzie sakiewka? Ja stawiam, że będzie jakiś syf, nie? Jak nic będzie jakiś syf. Mogę się założyć, że będzie jakiś syfik.
Dosłownie. Jest 5600 osób. Ej, zawsze jak jest weekend, to jest mniej osób na anarchii, nie? To jest aż dziwne, siema Bercik. Ale w sumie też ciepło, to się nie ma co dziwić, nie? No, czasami się zdarzy, Nancio, nie? Że ktoś nie pamięta, który jest dzień tygodnia, ale teraz pamiętałem, jak mi tutaj ktoś napisał, że niedziela dzisiaj, to aż się zacząłem zastanawiać, nie? Czy on się pomylił, czy to jednak ja. Sakwa i skrzynia do petów. Wątpię, że będzie sakiewka. Wiecie, ostatnio jakby nie ma farta, nie? Może się uda. Dzięki, Kowik, za piąteczkę. Wygrywasz, Kowik, z szefiku. Kowik to szefik wygrywa, nie? No szutam. Albo dzwonek nie przyszedł, albo ciepło i dlatego, nie? I dzięki bardzo, Kowiks. Dobra, ej, no nawet nie zdążyliście pisać sakewa, nie? Szutam, zagadałeś mnie, szutam, zagadałeś. 100 łapek i pokazuję ekwipunek, widzowie. Dobra, zrepajmy się. Dobra, pokazałem przez przypadek, ale dropło Elka. No to przez przypadek to pokazałem. I co mi jeszcze dropło? Ej, coś musiało jeszcze dropnąć. Dropło Elka i co dropło? No i... A, dobra, to widzę. Ej, wysadź go ktoś, wysadź go ktoś! Belmondo, proszę! No i dobra, trochę się spóźnił ktoś. Ale przynajmniej ktoś próbował. Weź mu Belmondo ten, nie sakiewkę, tylko nie lotkę przedłuż jak możesz. Przedłużysz mu Belmondo? Gdzie on jest? Weźcie mu przedłużcie. Nie ma go? Nie ma go. On tu se wleciał. Przedłuż mu Belmondo, dawaj. Daj mu nielotę. Nie wiem, czemu Belmondo się boi tu wejść? Belmondo się boi wejść do tego korytarza, nie? Do tej komnaty. O, i koniec topki, koniec topki. Sagi wygrał Vejsi i Dexi.